Takimi kolorami płynęli.
Drodzy Państwo, zaczęliśmy naszą wycieczkę, trasę wodną. I, moi drodzy, pokonamy najdłuższą w Europie trasę wodną łódkami pod ziemią. Dokładnie mówiąc, to przepłyniemy tysiąc sto trzydzieści metrów i nigdzie w Europie takiej trasy Państwo nie znajdziecie. Dla przykładu sztolnia Czarnego Pstrąga w Tarnowskich Górach jest dwa razy krótsza od naszej. Moi drodzy, jakbyśmy mieli taki wehikuł czasu i cofnęli się zaledwie o trzysta lat do tyłu, to proszę sobie wyobrazić, że o Katowicach, Zabrzu, Chorzowie, tudzież innych dużych miastach Górnego Śląska nikt nie słyszał.
Mojōm zielōnōm gymbōm. Ja, richtig fajnie. Ale dobra, dość tych głupot. Jŏ mōm ważnŏ sprawa. Skarbek! Skarbniczku! To jŏ je, Utopek. Jeżech sam. Pōmożesz? Ponoć zasypało tu u ciebie jednego. Karlik mu godajōm. To je brat ôd Zosie. Jŏ jōm naprŏwdy kochōm. Ale wiysz, jak to je z utopcami. Kej miesiōnczek na niebie zaświeci, to jŏ musza nazŏd do wody, coby sie dziołcha niy zlynkła. Bo bez dziyń to wyglōndōm jak richtig fajny synek, ale w nocy toch je szpetny jak jako ropucha. I tela mi przijdzie z tych zŏlytōw. Dzisiej Zosia ôbiecała mi, że jak uratuja Karlika, to ôna go jakoś trzimie i sie ze mnōm do tyj wody przykludzi. Jŏ bych bōł taki szczynśliwy. Wiysz, jŏ jak wszyjske utopce lubia woda. I żech je zawsze tam, kaj ôna je. W stawach, rzekach, bagnach. Lubia tyż czasym ludzi postraszyć i trocha głupot porobić. No, ale terŏzki szukōm skarbnika. Skarbek! Kamracie, pōmōż, prosza.
Przez mężczyzn idących brzegiem. I idziemy do góry. Na stropie mamy przepiękne nudle. Nudle, czyli po naszemu makarony. Makarony, z których, z których za ileś lat powstaną przepiękne stalaktyty. A teraz spójrzcie na ociosy, na ściany. Przepiękna szata naciekowa, tak zwane draperie, podobne jakie na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Moi drodzy, przed tą wodą się nie chrońcie, bo ona ma cudowną moc. Ma taką moc, że potem można biegać całą noc. Ale powiem wam kolejną rzecz. Tydzień temu była kumulacja i jeden z chłopów trafił szóstka. dwadzieścia cztery pobijaki. I mijali się w wodzie puste spełnili.
Czy to są nasi?
Nie, to nie są wasi. To są nasi. To są goście z Ameryki. To są z Ameryki, z samej Ameryki. Przez ocean sam przypłynęli.
Te, nie gwizdej. Słyszysz mnie? Nie gwizdej. Dobrze ci radza. Czekaj się. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Jeszcze raz gwizdniesz, a już światła więcej nie ujrzysz. Dzisiaj masz szczęście. Ja. Bo skarbnika nerwować nie śmiesz. A, bo się nie przedstawił. Jo jest skarbnik. Ale go dają mi też skarbek. Dobry gospodarnik. Ale jak mnie coś znerwuje, to wcale rzek nie ma taki dobry. A znerwować to mnie umie na przykład taki jeden z drugim, co cygani. Albo co nie robi jak należy. Ja, albo jak brzydko godają, albo gwiżdżą, wtedy to umia dać takimu ślimokowi na uszka. Był u nas taki jeden, Achiłek, dobry górnik, ale troszkę leniwy i fest szpetnie godoł przy robocie. To mu zamienił wągel w skała i skończyło się kadrowanie. Kilof stępił, siły stracił i rozum do głowy wrócił. Przeprosił Pōnbōczka i dobrego skarbniczka i obiecał nigdy więcej nie fanzolić głupot. Każdy dzień witał słowami Szczęść Boże i gibko leciał do roboty. Takich gwarków to ja lubię.